Spróbujmy teraz wyobrazić sobie układ współrzędnych, niewielki układ, taki myślę, że wystarczy. I przyjrzyjmy się tej sytuacji z zadania. Otóż mamy, załóżmy, jakiś punkt B, na przykład w tym miejscu. I ten punkt przesuwamy o pewien wektor w to miejsce. Tutaj na końcu wektora otrzymamy nowy punkt, który nazwiemy B jeden. I teraz mówimy, że obrazem punktu B w przesunięciu równoległym o wektor u jest punkt B jeden. Tak, czyli przesunęliśmy równolegle punkt B do punktu B jeden. Na podstawie takiego przesunięcia mamy wyznaczyć współrzędne punktu B. Otóż zobaczcie, że jeśli punkt B miał współrzędną, załóżmy x i y, i taki punkt przesunęliśmy o pewien wektor, nazwiemy go w ten sposób wektor u, o współrzędnych P oraz Q, to w wyniku tego przesunięcia otrzymamy nową współrzędną punktu, która jest równa x plus P, y plus Q. Tak, czyli do współrzędnej xowej punktu B dodajemy współrzędną wektora u i do współrzędnej y punktu B dodajemy współrzędną wektora Q. Współrzędną y wektora u. O. No dobrze, to na podstawie tego, co tutaj otrzymaliśmy, spróbujmy wyznaczyć współrzędną punktu B. Z danych do tego zadania wiemy, że ta współrzędna jest równa jeden. O, to jest ta współrzędna. Natomiast ta współrzędna jest równa dwa. No i teraz zapiszmy sobie takie dwa równania. X plus P to się równa jeden i Y plus Q to się równa dwa. P oraz Q to są współrzędne tego wektora. Tu mamy P, tutaj mamy Q. Więc tutaj dodaję minus pięć, otrzymuję jeden, a tutaj dodaję zero i otrzymuję dwa. Rozwiążmy to równanie. Plus z minusem to minus. Minus piątkę przenosimy na prawą stronę, więc jeden plus pięć to się równa sześć. Natomiast tutaj po prostu y to się równa dwa. I to są współrzędne punktu B. X B, Y B. Więc możemy zapisać pod spodem odpowiedź, że punkt B ma współrzędną równą sześć, dwa.